Hołownia wreszcie przestał się zastanawiać, przestał się wahać i ogłosił, że zamierza kandydować w wyborach prezydenckich. Samo to nie jest zaskoczeniem, ale oczywiście zaskoczeniem była forma ogłoszenia tej kandydatury, ponieważ Szymon Hołownia umieścił na Twitterze takie oświadczenie, w którym powiedział, że będzie kandydował, natomiast że będzie kandydatem niezależnym, który nie zależy od prezesa żadnej partii, nie zależy od żadnego szefa partyjnego, będzie kandydatem niezależnym, można by wręcz powiedzieć nawet niepartyjnym, z czym problem jest taki, no, że Szymon Hołownia jest prezesem swojej partii, więc ciężko o nim powiedzieć, że to jest kandydat niepartyjny. Poza tym on jest w koalicji rządzącej, to znaczy jest w koalicji z Donaldem Tuskiem, jest w koalicji z Lewicą, jest w koalicji z PSL-em. W ramach tej koalicji zajmuje się robieniem tego, czego oczekuje od niego Donald Tusk, więc ciężko o nim stwierdzić, że jest takim kandydatem niezależnym. Ja bardzo chciałbym zobaczyć, jak Szymon Hołownia będzie krytykował Donalda Tuska czy Rafała Trzaskowskiego, jeżeli to on zostanie kandydatem na prezydenta, bo prawdę mówiąc ciężko mi to sobie wyobrazić. No bo zobaczcie, mieliśmy Szymona Hołownię, który jeszcze parę lat temu płakał na konstytucję, no łzy mu tak leciały, cały czerwony się zrobił, trzymając w ręku tą konstytucję, bo według niego PiS tak bardzo źle traktował tą konstytucję, a teraz, kiedy Tusk traktuje ją jeszcze gorzej, kiedy wprost mówi, że nie będzie przestrzegał przepisów prawa, ponieważ one nie pozwalają mu w walce o praworządność, kiedy wprost łamane są przepisy prawa, wprost łamana jest konstytucja i często robi to nawet Szymon Hołownia, wygaszając mandaty posłów Wąsika i Kamińskiego, to teraz nawet kropla, jedna łza mu z oczu nie leci. Co więcej, on się cały czas uśmiecha tak szeroko, jak cała ta szeroka, uśmiechnięta koalicja i nic mu to już nie przeszkadza, co pokazuje, że Szymon Hołownia po prostu jest zależny od Donalda Tuska. Miał być trzecią drogą, miał być niezależny od PiSu i od Platformy. Takie były przecież przed wyborami kiedyś zapowiedzi, a teraz wprost przykleił się do Donalda Tuska i w zasadzie ciężko go od Tuska odróżnić, więc całe to gadanie o tym, jak to Szymon Hołownia jest niezależny, to jest kompletnie nic nie warte. Druga sprawa, Szymon Hołownia miał wywiad w Polsacie, gdzie powiedział, że ma nadzieję, że Polacy pozwolą mu zrobić w Pałacu Prezydenckim to, co wcześniej zrobił w Sejmie. No i patrząc na to, co wcześniej zrobił w Sejmie, mam nadzieję, że Polacy mu na to nigdy nie pozwolą. Jak tylko Szymon Hołownia ogłosił swój start jako kandydat właśnie niezależny, od razu wyzwałem go do debaty na ten temat, ponieważ uważam, że to ja jestem jedynym kandydatem, który jest niezależny zarówno od PiSu, jak i od Platformy. Nie byłem w koalicji z żadną z tych dwóch partii, nie trzymam tutaj żadnej ze stron, więc tak mi się wydaje, że to raczej ja jestem tym niezależnym kandydatem, a nie przyklejony do Donalda Tuska Szymon Hołownia. Poza tym bardzo chciałbym porozmawiać z nim o tym, jak on widzi sprawę Zielonego Ładu, jak on widzi sprawy gospodarcze, co ma do powiedzenia na temat imigracji, zwłaszcza że pamiętam, że gościł nielegalnych imigrantów, którzy przedostali się przez granicę z Białorusią do Polski, to on ich ugościł potem w Sejmie jako marszałek Sejmu, więc chciałbym wiedzieć, czy zmienił na ten temat trochę zdanie czy nie. Jak tylko napisałem na Twitterze, że wyzywam go do tej debaty, Krzysztof Stanowski zaproponował, żeby zrobić tą debatę w kanale Zero, na co się od razu zgodziłem. To byłoby świetne miejsce na taką długą, nie wiem, godzinną, dwugodzinną debatę, gdzie moglibyśmy sobie o wszystkim poopowiadać. Natomiast wydaje się, że Szymon Hołownia nie chce wyjść z tej swojej roli aktora, który powtarza jakieś teksty, który powtarza tylko rzeczy, które się nauczył, bo okazałoby się, że w takiej długiej debacie to mogłoby mu suflera zabraknąć i nie bardzo wiedziałby, co ma do powiedzenia. W związku z czym niestety już kolejnego dnia, kiedy dziennikarze go o to zapytali, powiedział, że no on nie wystartuje, nie wystąpi w takiej debacie. Raz, że dlatego, że według niego czas na debaty to dopiero będzie, jak się zacznie kampania wyborcza. Przypominam, teraz trwa kampania niewyborcza zgodnie z naszymi przepisami, a dopiero jak wybory zostaną ogłoszone, to kampania niewyborcza zamieni się w kampanię wyborczą i wtedy właśnie Szymon Hołownia dopiero będzie mógł debatować. Natomiast zaznaczył, że on nie chce tak debatować jeden na jednego, tylko on chciałby wziąć udział w takiej debacie, w której będą wszyscy kandydaci na prezydenta. O, w takiej debacie to on z chęcią będzie brał udział, a w takiej jeden na jeden to nie jest dla niego, on się nie czuje dobrze w takich debatach i w takiej debacie niestety nie wystąpi, w związku z czym nie zobaczycie, nad czym bardzo żałuję, debaty Mentzen-Hołownia.